Witam Was serdecznie w kolejnym moim filmiku. W tym filmiku będę opowiadał o pomidorach. Co to jest pomidor, gdzie rośnie, jak się go je. Pomidor to jest to, jak się już domyślacie, co jest na tym filmiku właśnie, czy co obracam w ręce. Pomidory najczęściej są koloru fioletowego albo czerwonego, zależy od odmiany. Pomidor po prostu tak jest skrojony w tą albo w tą stronę. Kładziemy go na chleb, na płasko i po prostu jemy, jest spożywany. Co więcej, sok z pomidorów jest wykorzystywany tam przy różnych dolegliwościach. O tym może nie będę się rozwodził i o tym, że jeżeli taki sok byśmy zrobili sami, to na pewno będzie dziesięć razy lepszy niż ten, który kupimy w sklepie, który tam jest rozwodniony przez różne substancje, które mają ten sok w efekcie przypominać. No i co dalej? Bo wiadomo, że ten korzeń tutaj ze środka to wycinamy. W każdej roślinie jest korzeń, bo to, to nie smakuje zbyt dobrze, no to po prostu jest drewno. Jak rosną pomidory? No część z pomidorów po prostu albo wyrasta na ziemi. Tutaj jest taka roślinka, która rośnie i te pomidory często są zrywane niedojrzałe, żeby po prostu nie miały takich odleżyn, bo wiadomo, że o, tutaj możecie jeszcze zobaczyć, jest trochę jaśniejsze. Tak samo jak w szpitalu leżymy i by zrobiły się nam odleżyny na plecach, tak samo ten pomidor mógłby mieć odleżyny i dlatego zrywa się je wcześniej. W sklepie kupuje się jeszcze nie, nie, takie do końca niedojrzałe. A druga odmiana to są tak zwane pomidory, to się mówi tak w potocznym języku na drzewach, które rosną. Wiadomo, że to nie są takie drzewa jak na przykład tam sosna czy świerk, tylko takie półtora metrowe drzewka, które potrzebują takich specjalnych tyczek, żeby stać pionowo. Ci, którzy znają się trochę na odmianach pomidora, a odmian jest naprawdę dużo, ja mówię tylko o tych takich dwóch najbardziej potocznych, to na pewno się ze mną zgodzą. Sok z pomidora często jest używany jako zbijacz alkoholu. Tego dowiedziałem się w szkole, że jeżeli po prostu wypijemy pół litra wódki, to wystarczy, wystarczą dwa litry po prostu pomidora, soku z pomidoru i możemy po pięciu godzinach już jechać do domu spokojnie i nic nam nie wykryje, że po prostu jeżeli nie braliśmy dodatkowo narkotyków, to wtedy wracamy trzeźwi. To tyle. Mam nadzieję, że Wam się pomidor już z niczym nie pomyli więcej. Pomidor możecie, pamiętajcie, albo kupić w sklepie, albo wyhodować sami, to nie jest takie trudne. Często bywają różne zarazy. Ten pomidor, który trzymam w ręku, akurat pochodzi ze sklepu, a nie z mojej prywatnej działki i plantacji. I tyle. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, możecie śmiało napisać, nie bójcie się. Oglądajcie inne moje filmiki, żeby nie pomylić na przykład pomidora z kartoflem, bo wiadomo, że to jest podobne, kształt jest podobny, wyglądają też mniej więcej podobnie. I to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie.